Miałeś jakieś nieeleganckie przypadki takie na siłowni, że musiałeś kogoś wyprosić?
Chłopaki przychodzą rano, otwierają siłownię. Mówię, kurde, wchodzimy na siłownię jak w saunie. Co jest grane, nie? Nikt nie wie, co się dzieje, nie? Grzejniki wszędzie. Wszędzie odkręcone na maksa, rozumiesz?
Na maksa.
A ciepło na dworze.
Aha.
Kurwa, mówię, to tu cholera odkręca, nie? W końcu wyczailiśmy gości na kamerach, że było tak. Gościu przychodził, chodził do łazienki, wszystko. Chodził na górze na ten i patrzył tam jeszcze tak.
Specjalnie.
Czy nikt nie ogląda, odkręcał te grzejniki, rozumiesz? I on tam sobie się, kurde, joga tamto, nie? I zostawiał to wszystko.
A na cholerę.
I zawsze przychodził wieczorem około 10 przed zamknięciem.
<laughs> I rozkręcał, ale po co?
A ja dostaję za gaz rachunek 5000, rozumiesz? Mówię, kurde. <laughs> No i gość się złapał, mówi, kolego, to ci podesłał, kurde. I wiesz, no, gość jednego musiałem wyrzucić przez okno prawie. <laughs>